No to wpadłem po uszy, Boże. Dlaczego mu powiedziałem, jak się nazywam? To drugi zięć. Co mam teraz zrobić? Pomóż mi, Boże. Wygląda na to, że wszyscy młodzi postanowili pobrać się bez naszej zgody. To ja odpowiadam za cały ten pośpiech Didi. Nie chciałem, żeby Samaira jechała do Indii sama. A ja nie mógłbym spędzić tutaj tak dużo czasu, gdybym się nie ożenił. Jestem obywatelem Stanów Zjednoczonych. Wiecie, jak to prawnie wygląda. Przepraszam, to wszystko przeze mnie. Chcieliśmy, żeby cała rodzina była na ślubie, ale wszystko tak szybko się potoczyło, że na nic nie starczyło czasu. Niech tam już będzie. Wyraźnie kręcisz. Mona wszystko mi powiedziała. Mieliście romans przed ślubem. Wiem wszystko. Jak to się mówi? Tak, mieszkaliście na kocią łapę. Taki z niego spryciarz i wie, że kocia łapa nie jest akceptowana w Indiach. Dlatego się ożeniłeś przed przyjazdem, prawda? Przestaniesz, Resian? Przepraszam, ciociu. To znaczy, Didi, przepraszam. To prawda, że mieszkaliśmy razem przed ślubem. Ale prawdą też jest, że ciągle szanujemy indyjskie wartości. Dlatego wezwaliśmy mamę i wzięliśmy ślub. Prawda? Czemu się tak przyglądasz Siddharthowi? To dlatego, że go znam. Co? Spotkaliśmy się dziś rano. Prawda?
Naprawdę przepraszam za tamto. Nie chciałem robić scen w twoim hotelu. Ale to nie była moja wina. Nie wiedziałem, że jesteś zięciem Didi i mężem Rośni. Co on mówi? Przepraszam jeszcze raz. Mam nadzieję, że już wszystko w porządku. Co ty powiedziałeś? Radźwir, chyba się pomyliłeś. Sid nie ma hotelu. Matko, nie mylę się. Pamiętasz? Mówiłem ci, że spotykam się dziś z inwestorami. Prawda? Po wizycie w świątyni poszedłem na spotkanie do hotelu Siddhartha. Royal Presidency, prawda? Siddharth ma pięciogwiazdkowy hotel? Chcesz powiedzieć, że Siddharth ma pięciogwiazdkowy hotel? Tak. Dlaczego tak na mnie patrzycie? Mówię przecież prawdę. Sam mi powiedział, że nazywa się Siddharth Kurana i jest właścicielem. Kukredzia, chyba Kukredzia, powiedział Kurana. Tak mi powiedziałeś, prawda? Kurana? Nie, to jakaś pomyłka. Ja też się tak kiedyś pomyliłam. To nie jest Siddharth Kurana, to jest Siddharth Kukredzia. To hotel mojego taty, należy więc do mnie. Wiesz, kim jest mój tato? To Raj Singh Kurana. Jest właścicielem siedmiogwiazdkowych hoteli. Ja, jego syn Siddharth Kurana, mówię ci właśnie, że nie jesteś tu mile widziany. Nie jesteś, zrozumiałeś? Poczekajcie, to jakieś nieporozumienie. Babciu, żadne nieporozumienie. Chyba czas powiedzieć wszystkim, że nazywam się Siddharth Kurana. Nie mogę tego dłużej ukrywać. Może tego właśnie chce Bóg. Siddharth, dlaczego im wszystkim nie powiesz? Myślą, że kłamię. Powiedz im prawdę. Spotkaliśmy się i powiedziałeś mi to wszystko. Powiedz im.
Siddharth, co to ma znaczyć? Byłeś dziś w tamtym hotelu? Co on mówi? Odpowiedz, Siddharth. Nic już nie rozumiem. Rajwir... Rajwir mówi prawdę. Ja... Chciałem wam powiedzieć wcześniej, ale... Przepraszam, Rośni, matko, ja... Prawdą jest, że spotkałem Rajwira w hotelu i... Dość tego.